Wakacyjne wyjazdy, półkolonie, wycieczki na basen czy różnego rodzaju gry i zabawy. W tym roku czekają na dzieci z gminy Strzegom, które skorzystają z ofert organizacji pozarządowych.
Wśród organizacji, które realizują tegoroczną akcję Lato, należy wymienić Stowarzyszenie Pedagogów i Psychologów Gminy Strzegom, które będzie realizowało w miesiącu sierpniu półkolonie na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji. Ponadto w organizacji wypoczynku letniego dwa tysiące dwunastego udział biorą również inne stowarzyszenia, które organizują wyjazdową formę wypoczynku. I tak na przykład Stowarzyszenie Rozwoju Wsi Olszany jest organizatorem wypoczynku w Międzywodziu. Stowarzyszenie Mieszkańców Wsi Tomkowice organizuje wyjazd do Chorzowa, a Stowarzyszenie Mieszkańców na Rzecz Rozwoju Wsi Stanowice organizuje wyjazd do Pobierowa.
Pieniądze na organizację czasu wolnego w czasie wakacji dla dzieci i młodzieży pochodzą z gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych.